Karol Afeltowicz, mieszkający w Lidzbarku akwarelista, rozpoczął swoją artystyczną podróż w malarstwie w wieku pięćdziesięciu lat.
Zabrałem się za akwarele, które są wybitnie trudne do zrobienia. Często, żeby zrobić je dobrze, trzeba naprawdę trochę popsuć najpierw i to dużo. I od tego czasu no to po prostu maluję dalej. Łączę to też z tym, co, co się dzieje tutaj u nas w Lidzbarku, bo właśnie tam mieszkamy też w Lidzbarku i łączę te dwa światy ze sobą.
Jego fascynujące prace były główną atrakcją wystawy Z akwarelą przez Europę, którą będzie można podziwiać w Galerii Akwarium Miejskiej Biblioteki Publicznej w Działdowie.
Szczególna, ponieważ staraliśmy się dość dużo jeździć po Europie, stąd ta nazwa, tu właśnie piszę to z akwarelą przez Europę, żeby pokazać też sobie i innym, że jak, jaka piękna jest ta nasza Europa i że to jest nasza Europa. Dołączyliśmy też taki akcent znaczkowy, to znaczy znaczki kojarzą mi się zawsze z, z podróżą, bo one też podróżują od jednej osoby do drugiej i to mi się wydaje ładnie skleiło.
Wernisaż tej unikatowej ekspozycji zaplanowano na dwudziestego czwartego czerwca. Zapraszamy wszystkich miłośników sztuki do odwiedzenia tej wyjątkowej wystawy oraz do uczestnictwa w wernisażu.